Witam serdecznie, z tej strony KaweSSaki, a w dzisiejszym odcinku składamy kolejny komputerek, tym razem za 750 zł. Ale ej, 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 ej. Pamiętaj, żeby zostawić łapeczkę w górę i subika z dzwoneczkiem, aby cię nic nie ominęło. Dzięki. Słuchajcie widzowie, pod ostatnim filmem dobiliście aż 22 łapki w górę i było sporo komentarzy o tym, za ile mam złożyć kolejny komputer. Najwięcej było komentarzy o tym, abym złożył komputer za 1000 zł, no ale też dużo było o tym, żebym złożył komputer za stówkę. Może w następnym odcinku postaram się złożyć komputer za stówę i zrobię może jakiś konkursik na niego. Co wy na to? Dobra, no to co? Bez przedłużania, zapraszam do oglądania. Może na początek zacznijmy od płyty głównej. Płyta jest od firmy Gigabyte, model GAQ87M D2H. 4 gniazda na pamięci RAM i socket to LGA 1150. Jak już mówiliśmy o slotach na RAM, to naszymi RAM-ami są 4 kości, każda po 4 GB 1600 MHz. Dwie kości są od Goodrama, a drugie od Kingstona, dokładnie to HyperXy. No i nadchodzi czas na serduszko naszego sprzętu, czyli procesor. Jest nim Intel Core i5 4440. 4 rdzenie, 4 wątki, 3,1 GHz, na turbo 3,3 GHz, no ale my nic nie będziemy boostować. Za całą płytę z ramami i procesorem zapłaciłem 139 zł. Oczywiście nie wliczamy kosztów wysyłki. Kolejną rzeczą jest to karta graficzna Gigabyte RX 574 GB VRAM GDDR5. Złącze zasilania to 8 pin. Za to oto cacuszko zapłaciłem równe 200 zł. Doliczamy to do naszego budżetu i idziemy dalej. No to czas na dysk. Długo się zastanawiałem, jaki wybrać, ale płyta nas trochę ograniczyła, bo na początek chciałem dysk M2, ale ostatecznie zakupiłem nowiutki dysk SSD 512 GB. Myślę, że na pewno wystarczy. Następną rzeczą, a w sumie to rzeczy, są to obudowa Genesis Irid 300 Red wraz z zasilaczem Silentium PC 750 W. Zasilacza nie pokazywałem, bo zakupiłem go wraz z obudową w mojej okolicy za 280 zł. No i po prostu nie chciało mi się go wyciągać z tej obudowy. Więc co, doliczamy do budżetu i lecimy dalej. No to lecimy z gierkami. Nasz ukochany CSGO, ustawienia najwyższe, rozdzielczość 1920 na 1080, średnio 250 FPS-ów. Gorzej wygląda, jak wlatujemy w smoka, bo wtedy spadki są aż do 30 FPS-ów, no ale wiadomo, akurat tutaj procesor najbardziej cierpi.
Był CSGO, no to może być też Valorant. Ustawienia najwyższe 1920 na 1080p, średnio 150-160 fps. Są momenty, gdzie te FPS-y dużo rosną, no ale każdy wie, że na płynną grę wystarczy 60 fps. Następną grą jest to 7 Days to Die. Ustawienia najwyższe, czyli ultra, 1920 na 1080p. Jest średnio 40 fps. Gra nie jest płynna, ale da się grać na upartego. Ale jak zejdziemy z ustawieniami trochę niżej, nie na ultra, tylko na wysokie, to mamy stałe 60 fps. Bardzo przyjemna gra, polecam. No i ostatnia gra, czyli Unturned. Zostawiłem moje ustawienia, bo nie chciało mi się ich dawać. Dlatego landmarki na maksa, woda na ultra, drzewa na ultra, no i pole widzenia na ultra. Mapa Waszyngton, średnio 80 fps. Akurat przy Unturned komputer działa jak na pulpicie. <laughs> No i co widzowie, jeszcze tylko efekt końcowy komputerka. No i co widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie za obejrzenie. No i co, łapeczka w górę, subik z dzwoneczkiem i do zobaczenia i do następnego odcinka. Nara!